Witajcie w ostatnim odcinku serii opowiadającej o odbudowie naszej Tesli, ale zanim ruszymy na drogę, Dawid, jakbyś opowiedział, gdzie jesteśmy i generalnie jakbyś opowiedział nam trochę o tej procedurze odbudowy.
Witam Przemek, e, witam widzów. E, Znajdujemy się w body shopie grupy Makurat w Pępowie, okolicy Gdańska. Jesteśmy autoryzowanym serwisem grupy Volkswagena. Mamy trzy lokalizacje. W Gdańsku, w centrum na Zawodników dwa serwis mechaniczny autoryzowany. Tutaj, gdzie się znajdujemy w siedzibie w Pępowie, tu gdzie wszystko się zaczęło, blacharnie oraz serwis mechaniczny oraz od niedawna serwis blacharski, blacharsko-lakierniczy w Kosakowie, nieopodal Gdyni. Znajdujemy się w siedzibie, gdzie mamy autoryzację na naprawy blacharsko-lakiernicze marki Tesla. Jest to owoc naszej dynamicznego rozwoju, podążania za trendami, w którą stronę motoryzacja zmierza. Mhm. Nieprzestanie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku staramy się zwiększać wpływ nasz na, na rynek lokalny, jak i e, związany cały z motoryzacją, od sprzedaży, handlu samochodami poprzez naprawy e, mechaniczne i te związane z blacharstwem, lakiernictwem. Tak? Także tutaj budujemy swoją pozycję na rynku.
Okej, wspomniałeś coś o tym, że y, macie autoryzację na naprawę Tesli. Powiedz, jak to wygląda, czy się orientujesz, jak to wygląda ogólnie na rynku, czy, czy tylko wy to robicie, czy jest więcej takich warsztatów, serwisów?
Tak. Gdy zaczynaliśmy swoją historię z Teslą, to był rok dwa tysiące dwudziesty, weszliśmy jako jeden z dwóch serwisów w Polsce. Byliśmy wówczas my oraz serwis z Wrocławia. Na dzień dzisiejszy em, liczba autoryzowanych serwisów w Polsce wynosi dwanaście i tak naprawdę jest w większości albo nieopodal większych ośrodków miejskich w kraju. Także klienci nie mają się czego obawiać. Myślę, że każdy w swoim obrębie znajdzie taki autoryzowany punkt jak nasz.
Czyli spokojnie można szukać samochodów po jakichś delikatnych usterkach, bo pewnie nie wszystkie są opłacalne do naprawy. Powiem szczerze też, jak pewnie i nasi widzowie dobrze wiedzą, mamy nasz warsztat, mam jakiś młotek, przecinak, to w sumie mogłem sam to naprawić, no ale wspominałeś, że to nie byłby najlepszy pomysł, tak?
Tak, odradzałem tego rozwiązania z uwagi na to, że przede wszystkim samochody gwarancyjne, jak i również T P O powinny znajdować swoją naprawę w autoryzowanych serwisach blacharsko-lakierniczych marki Tesla z uwagi na zastosowanie różnej kategorii materiałów w pojeździe. Są to konstrukcje multimateriałowe, wiąże to się z powiązaniem stali oraz aluminium. By to dobrze, że tak powiem, połączyć, właściwie naprawić, niezbędne jest zastosowanie specjalistycznych narzędzi na, do naprawy, takich jak na przykład e, nitownice, zastosowanie odpowiedniego typu nitów w odpowiednich miejscach. Myślę, że bez dostępu do dokumentacji technicznej wskazanie odpowiedniego miejsca cięcia czy zastosowanie odpowiedniego nitu w tym miejscu byłoby ciężkie do domyślenia się, dlatego żeby naprawa przebiegła bezpiecznie i Pojazd, który oddajemy do klienta po naprawie, nadal reprezentował tą samą skalę bezpieczeństwa, był naprawiony zgodnie z technologią producenta, powinien trafić do autoryzowanej stacji.
Mhm. Z tą nitownicą też bardzo fajna historia, bo jak pewnie kojarzycie, też pracowałem przy naszej Tesli i miałem przyjemność popracować z tą nitownicą.
Tak jest.
E, powiedzmy, miałem przyjemność. Dla mnie to było, co było imponujące, nacisk ponad trzydzieści ton, e, kiedy ona właśnie prasuje te nasze nity.
Mhm.
Coś niesamowitego. No, takich zabawek nie mamy u nas na warsztacie, niestety.
Specjalnie też do tego nawiązałem, żeby widzowie na tych przebitkach z napraw, urywkach byli w stanie też skojarzyć narzędzia, o których mówimy i dlaczego one są tak ważne, żeby ta naprawa przebiegła zgodnie z tym, czego producent od nas wymaga.
Okej, a jak wyglądała sytuacja tutaj? No bo już na pierwszy rzut oka widać e, klapa bagażnika, czy też zderzak, no widać po kolorze, że były wymienione, ale jakbyśmy jeszcze coś więcej powiedzieli, jakie uszkodzenia były i w ogóle jakbyś mógł wspomnieć, jak wygląda, wygląda taka procedura, czyli przyjeżdża do Was samochód po jakimś wypadku, czy najpierw go sprawdzacie, jak to wygląda, tym bardziej, że wydaje mi się, że przy samochodach elektrycznych te procedury są chyba trochę inne. Jeśli się mylę, to mnie popraw.
Zgadza się, masz rację, są troszkę inne procedury, głównie uwarunkowane bezpieczeństwem takiej naprawy. Pojazd do nas trafił. Tego, o czym za chwilę powiem, nie ma widoczne na materiale, który nagraliśmy wspólnie, z uwagi na to, że tę pracę musiał przeprowadzić technik bez jakby dostępu też ludzi, powiedzmy, z zewnątrz, tak?
Mhm.
Mówię o pracach związanych z sprawdzeniem, czy samochód w wyniku uszkodzenia nie uszkodził systemów wysokonapięciowych i jest bezpieczny do dalszych napraw. Czyli technik, który podchodzi do takiego samochodu, oczywiście mówimy o takich poważniejszych uszkodzeniach, jak miało miejsce to tutaj, no bo jeżeli mamy sytuację, że mamy tylko przetarty zderzak, no to mniej więcej wiemy, że nie zostało uszkodzony system wysokonapięciowy.
Mhm.
Natomiast w tym przypadku technik odpowiednio zabezpieczony w systemy ochrony osobistej podchodzi, mierzy napięcia w odpowiednich miejscach, rozłącza akumulator wysokonapięciowy. Jest ściśle określona procedura przez Teslę, krok po kroku, co musi wykonać, co musi zmierzyć, żeby zakwalifikować pojazd jako bezpieczny. W przypadku, gdyby na szeregu tych punktów okazało się, że ten samochód nie jest bezpieczny do przeprowadzenia dalszych napraw, wtedy musi trafić w odpowiednią strefę bezpieczeństwa, odgrodzony od dostępu do ludzi. Natomiast w tym przypadku wszystko było w porządku. Po zabezpieczeniu też mogliśmy, że tak powiem, dopuścić Was do samochodu bliżej.
Mhm.
E, czyli procedura e, wystąp- wygląda następująco. Samochód do nas trafia, sprawdzamy, czy jest bezpieczny. Jeżeli jest, to przechodzimy do diagnozowania tego, co zostało uszkodzone. W tym konkretnym przypadku, tak jak wspomniałeś, jest widać to, co jest z zewnątrz, gdyż brakuje folii waszej firmowej. Natomiast pod spodem została wymieniona podłoga, ściana tylna, belka tylna, no i tak jak mówiliśmy, zderzak tylny, klapa i z tego co pamiętam również e, z dwóch stron e, tylne światła, gdyż to się po prostu sprasowało nam wszystko w wyniku wypadnięcia z tej ciężarówki i e,
Mhm. No musimy przyznać, że była to niefortunna sytuacja.
tak to wygląda.
Też troszeczkę się obawialiśmy, e, jeśli chodzi o baterię, bo e, z tego co kojarzę, w rozwiązaniach Tesli jest coś takiego, że mamy kanały odprowadzające z baterii jakieś wilgoć, wodę, tak?
Tak jest. Tak.
No i tutaj też obawialiśmy się, czy do takiego uszkodzenia nie doszło. Rozumiem, że to też sprawdzaliście. Macie na to jakąś metodę?
Oczywiście, zostało to sprawdzone e, najpierw optycznie. Większość siły uderzenia przyjęła ta podłoga, która no, złożyła się tak powiedzmy jak harmonijka i ta fala uszkodzeń nie poszła dalej, została zatrzymana na, na, na podłodze bagażnika. Natomiast szczelność i efektywność działania układu chłodzenia, który jest bardzo istotny, gdyż e, wszelkie nieszczelności bądź nie, niewydajność na takim poziomie, jak powinien być, może skutkować przegrzaniem baterii, a to po prostu szeroko idące bardzo wysokie koszta. Po naprawie samochód zostaje wprowadzony w tryb sprawdzenia wszystkich podzespołów i między innymi jest tam procedura wprowadzenia najwyższych obrotów chłodzenia i sprawdzenia, czy wszystkie pompy raportują tak naprawdę odpowiednią przesyłowość i czy nie ma wycieków.
Okej. Czyli mówisz mi, że samochód jest gotowy na wyjazd na drogę, tak?
Samochód jest bezpieczny, sprawdzony, naprawiony zgodnie z technologią producenta. Dla Was oznacza to, że jest bezpieczny do użytkowania. Zachowujecie pełną gwarancję na to, na ten samochód i myślę, że nie ma obaw, żeby go dalej z niego korzystać i życzyć mi szerokiej drogi dla Was.
Okej, słuchaj, ja zabieram się za testowanie na drodze. Wy wypatrujcie naszej Tesli na drogach całej Europy. Zapraszam.
Dziękuję.